Jak skacze, jak skacze dzisiaj. Jeja, jeja, skacze dzisiaj. No już, poczekaj, poczekaj, już ci daję. Już ci daję, spokojnie. Wariatko, ty. Co? Co? Jedz, jedz. To chyba wszystko. Ty. Ach, ty głodna byłaś. Ile dni nie jadłaś. <laughs> Witam wszystkich na moim kolejnym filmie w wolnym czasie. Piesek nakarmiony, więc możemy zaczynać. Ale najpierw takie pytanie, taka ciekawostka. Alfa, gamma? Ktoś wie? Takiej to jeszcze nie widziałem. Zelmer? Predom? Nie działa. I tak próbuję ją troszkę naprawić. Jakbyście wiedzieli coś na ten temat tych szczotek, no to napiszcie w komentarzu. Więc zapraszam na film. Więc sprawa wygląda tak. Co tutaj się wydarzyło? Silnik z kosiarki zakończył swój żywot w taki sposób. W sumie to chyba jeszcze jednej części brakuje. Zaraz ją przyniosę. Byłoby kawał miedzi, ale jakaś biała ta miedź. No musiałem z tamtego miejsca się ewakuować, bo coś groźnego latało, chyba szerszeń. Body, buda tej kosiareczki. No i plantaki, żeby to założyć tu. Wstępnie przypasowałem, że pasuje. Skręcić to jakoś mądrze, zobaczyć, jak tam ten nóż z tej strony będzie wyglądał, z drugiej. Kółek brak. Kółka jakoś dobrać. Z tej starej mojej kosiarki może będą pasowały. Wstępnie skręcone. Tutaj jeszcze zostaje tylko wycentrować to i sprawdźmy, jak to będzie tutaj się przedstawiać. Chodzi o nóż. Czy on się schowa, czy on się nie schowa.
No jest minimalnie, no prawie że jest na równo z ziemią. Jakby tak dać podkładki jeszcze pod silnik, żeby on troszkę się schował. Tutaj dystans jest. Jest tutaj jeszcze miejsce. Można byłoby tu spróbować. No jest na styk. Może by go schować jednak. Ten silnik troszkę opuścić. Podłożę jakieś podkładki, zobaczymy jak to wyjdzie. Na razie dwie, no bo wiadomo, test. Akceptowalnie jest. Już jest schowany. Czyli jak odkręci się to. Druga sprawa jest taka, że będzie zbierać trawę do kosza właśnie. Nie będzie wypluwać jej spod kosiarki. No myślę, że tak na razie zostawimy. Nie ma większych takich podkładek z takimi małymi otworami, więc na razie te muszą wystarczyć na testy. A z czasem na pewno się wymieni, na złomie się coś znajdzie. Nawet takie kwadratowe, nie muszą być wcale okrągłe. A może takie pasy, takie płaskowniczki, też byłoby to inaczej. Mam takie, tylko że tutaj jest otwór za duży. Niestety na te śruby i łepek przechodzi. A jakby śrubę z większym łebkiem dać. Pomyślę, pomyślę. Chłodzenie silnika musi być oczywiście, ale ja bym wolał, żeby to chłodzenie jednak było z drugiej strony tego silnika niż tutaj. Tu w ogóle jeszcze taka osłona powinna być najlepiej, żeby to zasłaniało i powietrze tłoczyło tam w stronę silnika. Ale nie ma tego. Trzeba się cieszyć, co jest. Już założony, przykręcony. Oczywiście on nie jest pierwszej świeżości, ale musi być na razie. Najważniejsze, że się kręci. Tutaj jest taki system zawleczkowy, a tutaj są takie spinki w tych kółeczkach. No. No te kółka to już swoje przejeździły.
Ale nie mam innych. No tutaj jest połamane, to już tak się za bardzo to nie chciało. Zacinało się, blokowało się. Tu jest takie mocowanie, no podobne bardzo. Troszkę może solidniejsze. Chociaż podobne by powiedział. I tutaj jest to właśnie takie, ten zderzak taki, ale kosz gdzieś pożyczony, ale też szału nie ma z tym koszem, połamany trochę, poklejony. Po nasmarowaniu olejem pięknie wystrzeliła i kółeczko zeszło. No, ośka pasuje elegancko. Tylko teraz nie wiem, czy zakładać tą zawleczkę, czy tą spinkę. Jak nie posmarujesz, to nie pojedziesz. Chyba że masz łożyska. No dobra, wszystkie cztery kółka się kręcą. Zdecydowałem się na zawleczki. Całe pudełko mam zawleczek, to najwyżej będzie się wymieniać. W Ali w kosiarce się sprawdziły, więc tutaj też się chyba sprawdzą. Ale jakaś regulacja jest. Tutaj są na środku. Na środku są. No i można jeszcze w dół i do góry dać. Więc myślę, że będzie kosić. Pewnie tutaj były takie ładniejsze te kółeczka, no ale takie mam akurat. Mam jeszcze takie, ale one mają w ogóle system inny mocowań. Taki bardziej fachowy bym powiedział. Bardziej mi się one podobają, ale mam tylko trzy. A może na złomie się znajdzie coś. Kwestia czasu oczywiście. Całkiem, całkiem z tymi kółkami. Podoba mi się. O, kondensator odpadł. Ciekawe dlaczego. No, wypiął się chyba. No. Tutaj powinien być spięty taki kondensatorek a propos. 12 mikro w takiej kosiarce z takim silnikiem. No, tak jak mówiłem, ja bym wolał, żeby tutaj było z tej strony chłodzenie niż od spodu. Jakoś tak bardziej mi się to podoba. Trochę będzie trzeba go jeszcze przedmuchać, odkurzyć. Oczywiście jamnikiem. Kojarzycie takie uchwyty z okien swego czasu? No zobaczymy, czy to się sprawdzi. No i teraz zakładamy górę albo oryginalną, Z uciętym przewodem oczywiście. Taką seledynową, zieloną, nie widać za bardzo. Albo czerwoną. Też pasuje. Powinna pasować, ale to słońce daje dzisiaj. Tutaj mamy takie coś. Dziadują trochę przy tej kosiarce, ale szkoda, że nie są czarne jak te. Te trochę tak się odznaczają białe. Jakby były czarne, od razu by to inaczej wyglądało. Kwestia jeszcze prądu doprowadzić do silnika. Nawet są tutaj takie o na przewodzik. Jeden, drugi. Klapę zamykamy i kosimy. Sympatycznie jeszcze. Myślałem, jak tutaj umocować ten kondensator, kurde, o, już liście wpadają. Nie ma za bardzo jak. Będzie trzeba go tutaj opaskami chyba ciachnąć i jakoś. Tutaj jest dobry schowek, fajny bagażnik na jakieś procenty. No, wygląda interesująco. Taka fajna, mała, zgrabna będzie. I o to mi właśnie chodziło. Silnik. Nie wiem, to jest raczej Made in China, ten silniczek, ale on ma przeszło 10 lat. W sumie ta stara kosiarka została po poprzednim właścicielu tej działki. Łożyska tutaj wymieniałem już w tym silniku, nie wiem, ze 3-4 lata temu. I ten silnik daje radę, no. Jako tako. Więc myślę, że będę zadowolony. No tak to wygląda tutaj w środku. Taki włącznik. O, tak to jest właśnie skonstruowane. No co, i tu mam tutaj taki kawałek kabelka i prosty temat, podłączamy. No i gotowe. Tak wyszło. Oczywiście zapomniałem odgiętki tutaj nasunąć, ale to z drugiej strony nasunę. Teraz tylko mądrze ten przewód tutaj wymierzyć. No i test. Oczywiście z rana herbatka. No dobra, ostygło? Chyba tak. Można się napić w końcu. A. Pycha.
No co, to znowu nie włączyłem nagrywania? No ja już po koszeniu. Trawa mokra, więc było ciężko i wysoka. No jednak te się średnio się sprawdziły te mocowania tutaj, bo one troszkę wystają i zawadzają drzewa, jakieś gałęzie. Więc myślę, żeby założyć takie śruby. Zobaczymy, czy to w ogóle jakoś będzie wyglądać. No i zajrzymy do środka, jak tam to wszystko wygląda. To już za chwilę. No i tak to wygląda. Lepiej chyba, nic nie wystaje. Śruba trochę przydługa jest, ale dobra, tam nie przeszkadza, więc nie będę tego obcinał w ogóle. No a w środku jak po koszeniu? Tyle trawy. Tutaj trochę się nazbierało. Tutaj są takie otwory, kurde. I niby one też trochę tak jakby... Ale mam na to pomysł, żeby tutaj trawa się przez otwory nie dostawała. A silnik oczywiście w trawie. Zaraz go przedmucham. No, kondensator tak zamocowałem. Po takiej opasce tutaj był taki, o, tutaj taki otworek był, więc sobie go tutaj wykorzystałem. Trzyma się to pewnie, fajnie. A miał być tutaj opaskami miał być przymocowany, no ale jednak zrobiłem to tak właśnie. No i tutaj jeszcze jest kosteczka, której nie było w ogóle. Założyłem też. Pewniej i solidniej będzie to na pewno. Już powoli tutaj plastik puchł. O, jak się mocniej przykręciło. Dopiero teraz zauważyłem, że takie piękne inicjały.
Tak przy okazji byłem wczoraj na złomie, no i był silnik do takiego jamniczka 217, no ale niestety wirnik cały czarny, spalony, więc nie brałem. Po przedmuchaniu, wstępnym takim czyszczeniu, żeby tutaj wam ładnie to zaprezentować i po spięciu opaskami wszystkich przewodów, żeby nie latały, nie wiadomo jak. Przewód dałem z dodatkiem, a w razie czego, bo wiadomo, może kiedyś coś wydarzy nieplanowanego, więc jest miejsce, więc nie przeszkadza. Przedłużyłem marketowej kosiarce życie. I tutaj są właśnie te części silnikowe, które znalazłem. O, tutaj ten wiatraczek, tą część, no nie wiem, ukręcone, ułamane. Z ciekawości, jaka to siła musiała być, żeby to się w ogóle urwało, złamało w pół. No. Co tu musiało się wydarzyć? Bliskie spotkanie z cegłą chyba było. Albo z kamieniem. Tego to nawet nie będę rozbierał, tego aluminium. W całości idzie na złom. Szkoda w ogóle czasu, energii na to. No tutaj jednak te tylne kółka zdecydowanie powinny być większe. To jest ta stara właśnie, z której tak naprawdę zapożyczyłem silnik i kółka. No i kilka tam elementów jeszcze. Takie body. No nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Ta jest szeroka, tamta jest węższa, nóż taki sam praktycznie. Jedno i drugie chyba chińskie, więc nie ma to znaczenia. Tamta jest lżejsza, ta to taka toporna. No nie wiem, ale wydaje mi się, że ta jakoś lepiej teraz kosi. Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Na pewno jest węższa i lepiej się nią manewruje niż tą starą. Ładniej kosi przy drzewach, bym powiedział. Lepiej zbiera tą trawę. Ale muszę to ją jeszcze przetestować, jak będzie sucha trawa, bo ja to mam na działce teren taki lekko podmokły. No i ciężko się kosi po deszczach, a ostatnio przecież cały, cały tydzień lało. Więc zanim zejdzie ta woda z mojej działki, to minie drugi tydzień. A za trzeci znowu będzie padać i tak w kółko. To będzie taka kosiarka do ciorania właśnie, na takie wrześniowo-październikowe koszenia ostatnie.
Taki ogóreczek mi się wyhodował. Nie zauważyłem i sobie tak rósł, rósł. Co z nim zrobić? Macie jakiś pomysł? To by było na tyle. Jak się troszkę podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Pozdrawiam, do następnego razu. Cześć.